Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawsro, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play dayz. Tak, tak, wiem, miało nie być dayz na moim kanale, ale tak wyszło. Nie jest to jednak zwyczajna dayz, nie jest to mapa Czernoruś, a jest to Namalsk, czyli duża wyspa, również opanowana przez zombie. I cóż, tutaj jest miasto przed nami, to jest Lubiańsk. Nie wiem, co ja mam na początek tu. Aha, tak jak w standardzie. Painkillery, bandaż i latarkę. Zwiedzimy sobie Lubiańsk, bo tam są baraki. Jest chyba ze 4. Więc warto to odwiedzić i może coś znajdziemy ciekawego. A ta mapa jest naprawdę bogata w zasoby broni i innych tego typu rzeczy dobrych. Widać, zombie już się tam masa zrespiło. I sobie lecimy. Nie wiem, czemu w sumie nagrywam dayz, ale tak The War Z mi się nie spodobało, więc nawet tego nie nagrywam. Tu ktoś mi gada na czacie ogólnym.
Hello guys.
Nie wiem, czy ich nie wyciszę zaraz. Dobra, nie przeszkadzają tak bardzo. The War Z mi się nie spodobało, ponieważ tak animacje w ogóle mi się nie podobają, taka jakaś tak grafika jakaś taka jest dziwna, w ogóle. Po prostu mi się nie podoba i postanowiłem sobie zagrać jeszcze w dayz troszkę. Mamy broń? Błagam, żebyśmy tu mieli broń, bo zombiaki do mnie wtargną. Jak nie znajdę broni, to będzie po mnie prawdopodobnie. Shit! Wypad, fuck, nie ma broni. Aaaa, jestem tu uwięziony. Zara, nie mam siekiery? Nie mam siekiery. Jak? Skąd? Aaaa! Nie ma tu broni, goddammit. Fuck, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Aaaa! Dobra, jeszcze tam są dwa baraki, albo no dwa chyba tak. Więc spróbujemy w nich szczęścia. Spadać zombie. Tutaj w ogóle są takie dźwięki skustomowane, jakieś krzyki dzieci są.
Spoko. O, Glock, dobra. Gloczka. Więc już będziemy mogli stąd wyjść chyba. O Jezu. W głowę! W głowę, pawsro. Jezu! Ale nie trafiam. Boże, one tu wejdą do mnie. Nie! Cofnijcie się! Idź stąd! A! Nie mam naboi prawie. Nie, nie. Idź stąd. No nie. Ile ich was tu? Jezu! Dobra, jeszcze. Proszę, żeby nas więcej nie było. Teraz nie mogę wyjść, bo mi ta sterta przeszkadza tu. Dobra. O, krwawie, fuck! Nie zauważyłem. No nie, jeszcze jeden się pakuje, cieć. Idź stąd! Deszcz zaczyna. A, deszcz pada sobie. Dobra, poszedł. Zacząłem do niego mierzyć i sobie poszedł. Cwaniaczy. Granat dymny, no to może się przydać ostatecznie. No nie. Idź stąd. Dobra, trzeba to stąd wypieprzać. To było chyba ograbione przed chwilą, bo ja nie mogę. Powinno być masa broni. Dużo ludzi na serwerze i to do tego. Dobra, o fuck. Jeszcze tu jest puszka. Fuck, szybko, bo tu zaraz wejdą. A! Dobra, uciekłem. Uciekłem. Okej, tutaj już mamy jeszcze jeden budynek, dwa do przeszukania. A tu też coś jest, hunting knife. Dobra. W sumie nie wiem, czy nie nazwę tego odcinka próbą przetrwania, bo to w sumie tak wygląda. Od początku zaczyna mi takie tam. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj mamy engine. Nic poza tym, no shit, ale dziadowskie rzeczy tutaj są. Zaraz będę musiał ruszyć gdzieś w stronę jakiejś bazy wojskowej. No, rotor. Oczywiście, jakbym miał naprawić helikopter, to bym niczego takiego nie znalazł w życiu. Zawsze tak jest.
Dobra, to idziemy stąd. Ile mamy pocisków? Boże, 6, 6 chyba, bo mi zasłania okno od Mirilisa, czyli programu do nagrywania i nie wiem. Nie jestem ślepy, nie jestem. Dobra, idziemy stąd. Goddammit, nic tu nie ma. Jeszcze fuel tank. Boże. Nie fuel tank, tylko karnister. Nie wiem jak, zapomniałem, jak to się nazywa. Dobra, idziemy stąd. Nic tu ewidentnie nie ma. Tam jeszcze powinna być jedna wioska, w której respi się samochód milicji. Ostatnio tam go znalazłem, więc powinien tam być. Lubiańsk. Tam jest Workuta. Workuta to jest największe miasto w tej grze i chciałbym je w sumie wam pokazać. Ale nie wiem, w tym odcinku raczej nie dam rady tam dojść. Więc spróbujemy w następnym, jeśli przeżyję oczywiście. No dobra, i tak wam je pokażę. Tak czy siak, nawet jak zginę. Tam jest ten biały budynek, do którego też można wejść. Taka ciekawostka. Można tutaj znaleźć również inny typ ubrań, czyli ciepłe ubrania, które chronią nas przed zimnem na terenach śnieżnych, bo jak tam wejdziemy, to bez ubrania ciepłego to naprawdę możemy źle skończyć. Dobra, tu mamy jakąś szopkę. Szopence, co masz w środku? O, picie jakieś mi się przyda. Dobra, naboje i nic więcej. Dobra, picie mi się najbardziej przyda. Tam mamy deer standa. Znowu ktoś napierdala na voice czacie. Tam coś mamy w ogóle do przeszukania. Rusztowania tylko. Chyba. Dobra, najpierw zobaczymy na deer standzie, czy coś nie ma ciekawego.
Talk indirect inside.
Nic. Road flare, pociski do shotguna. Trochę mi wyblakł ekran, bo straciłem troszkę krwi. Jak będę tak dalej chodził po deszczu, to naprawdę mogę się przeziębić. I nie będzie fajnie, jeśli będę kaszlem zwabiał wszystkie zombiaki z okolicy. Dobra, no to rusztowanie. Nie wiem, czy to coś jest w ogóle. Coś tam jest chyba. Dobra, spróbujemy tam wejść. I obczaić.
Tu mamy wire fencing kit. No nic, a tu możemy wejść. O. A to ci heca. Tu coś mam, bandaże. Bandages. O, dwa granaty odłamkowe. No, będziemy, kurde, ciskać tym jak grenadierzy. Siekiera. O, siekiera mi się bardzo przyda. Dobrze, że tu wszedłem. Wow. Tutaj widać w ogóle okolice. Tutaj są lasy same sosnowe. Dookoła nic więcej jak na razie. O fuck. A nie, w sumie to nic nie zmieniło. Myślałem, że mi się wywali pistolet. Ale nie, dobra. Dobra, to schodzimy. Ta mapa ogólnie jest stworzona do snajpienia. Naprawdę bardzo łatwo można tutaj się skitrać i kogoś upolować. Tak, przeładuj siekierkę. I zejdź po drabinie. Okej. I tu już na luzie możemy sobie zejść. To mi niepotrzebne. Na drugim rusztowaniu chyba nic nie było. No to lecimy dalej. A, tam coś jeszcze mamy. Fuck, idź stąd. No. Jej. Jak się zbierał do tego. No w tym miejscu powinien stać, kurde, samochód milicji. Ale nie miałem szczęścia niestety tym razem. Idź stąd! Jaka ciota. Dobra, idę stąd. Ja sobie stąd pójdę, jak ty nie chcesz mnie zostawić. To biegniemy sobie do Workuty. Chyba mam nadzieję, że dojdę jakoś tam. Nie zgubię się po drodze. Fajnie, że dodali ten motyw z tym w walce. Że się nie możemy teraz wylogować, bo inaczej po prostu jak dostaniemy kulkę obok, nawet jak ona koło nas przeleci, albo my strzelamy do kogoś, to przez 30 sekund nie możemy się wylogować ani wcisnąć Alt F4, bo jak wciśniemy Alt F4, to nasza postać automatycznie ginie i moje psy zaczęły szczekać w tej chwili. Ja pierdzielę. Za gnidy. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie za bardzo. Dobra, ZW. Dobra, jestem z powrotem i zbliża się do mnie ząbek, fucking shit. Spierdzielamy. Spierdzielamy. No, a tutaj łatwo bardzo gubić zombie w tych choinkach. Banalna sprawa, a tu mnie jakiś zauważył już jakiś ciołek.
Ciekawe, czy w tym budynku coś znajdziemy. Tu jest studnia, ale nie mam niestety buteleczki. Halo, jesteś tu w domu? O, jakaś pukawka, ale chyba nie biorę nawet. Bo to gówno. Dobra, tutaj możemy sobie... No, tutaj nic za bardzo nie widać, tak czy siak. A nie wiem, czy brać tą spluwę, czy nie. Double barrel shotgun. Chyba tego nie biorę, bo to jest dziadostwo niesamowite. Więc sobie biegnę dalej po prostu. O, jeszcze w tym może coś być. Nie mam pewności, ale... O, toolbox, toolbox, toolbox mi się przyda, bo toolbox od tej pory jest potrzebny już do naprawienia czegokolwiek byśmy chcieli naprawić. No, już. Nie mówcie, że krwawi. Nie, nie krwawi, dobra. Dobra, bierzemy toolboxa i zmywamy się stąd. Tu nic nie ma, nie. No to lecimy w stronę Workuty przynajmniej. Nie wiem, jak daleko jest do niej, ale chyba jest blisko. Około kilometr, coś mi się wydaje, albo półtorej. Ciągle mi ktoś kurde przerywa. Co za życie. O Jezu. Tak w ogóle to kurde sorry, że tak rzadko ostatnio dość coś często... Boże! Coś rzadko ostatnio wysłałem filmy, bo po prostu nie mam czasu jakoś na nagrywanie później. Na nagrywanie to jeszcze bym znalazł czas, ale później jeszcze to trzeba przerenderować, a z wysyłaniem to już jest kompletna kicha przy mojej szybkości internetu. To jest po prostu dramat i trochę mi to przeszkadza. Mam nadzieję, że kiedyś będzie lepiej. Dobra, tu mamy kolejną jakąś bazę wojskową, tu są baraki. O fuck! Weź wypierdzielać! No, wstawaj! Dobra, kurwa mać, mnie zajebią zaraz. Dobra, tędy się wczołgam. Mam nadzieję, że nie przyjdą za mną tutaj. Jezu, ale mnie teraz zbiczowały. Po prostu szok. Kurde, tu nie ma baraków. Tam są baraki. Tu są dwa baraki.
O, mamy żarcie. To git, będę mógł sobie coś wszamolić. Naboje do AK. Już się przydadzą, jakbym coś... Tak, who's shooting in Czarno, ha ha ha, ale śmieszne. Weź idź stąd, co mnie bijesz? Ty też. Ty. O, magazynek do G17, jak dobrze. Bandaż. Też całkiem przyjemnie. A ty czego tu szukasz? Dobra, tu nic. Tu też. Tu też. Jezus, Jezus, żadnej normalnej pukawki, żeby nie było, to jest masakra. Bandaż kolejny. Mamy shotguna. Shotguna w sumie mógłbym sobie wziąć. Na pewno jest lepszy od siekiery. Dobra. Wezmę sobie shotguna. Kurde, tylko nie mam za bardzo miejsca na... Dobra, te granaty dymne powydupcam. I naboje do AK. Ja tego w sumie też. Jak znajdę broń, to pewnie będzie przynajmniej jeden magazynek do niej, więc spoko. Nie G17, tylko chcę M1014, czy tam 1014, jak to woli. Tu obok jeszcze są jedne baraki. Kolejna taka sama. O, no. I o to mi chodzi. AK-74 może być całkiem przydatne. Tylko nikt tu teraz nie zabije, to będzie dobrze. Painkillery mi się nie przydadzą aż tak. O, granatnik. Słyszę jakieś kroki do ciężkiej cholery. Jak kogoś zobaczę, to będę nieprzyjemny, naprawdę. Dobra, kolejny do G17. I w sumie mogę teraz iść po te naboje do AK jeszcze. Tutaj nic. Tu też. I tu też. Dobra, to idziemy do tego. Tu zostawiłem naboje. Help, help!
To mogę wpakować do tego. A granaty dymne też w sumie. Dobra. I sobie stąd idziemy. O fuck. A nie, dobra, czołgał się tylko. To nic mi nie zrobi. Tak więc z bazy to by było na tyle teraz. I ruszamy w stronę Workuty. Okej. Dobra, myślę, że w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam na kolejny. Tak więc cóż, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i piona, cześć.